Zimne światło reflektorów kłuło w oczy, ale Agnieszka prawie go nie czuła. Siedziała przy okrągłym stole pokrytym sztywnym, białym obrusem, a jej palce bezwiednie gładziły chłodną nóżkę kieliszka z szampanem. W uszach szumiał jej gwar setek rozmów, brzęk sztućców i cicha, elegancka muzyka płynąca z głośników, ale wszystko to było jakby za grubą, szklaną szybą. Cała jej uwaga skupiona była na scenie, na jej mężu, Pawle. Stał tam, w idealnie skrojonym garniturze, uśmiechając się do tłumu, a w dłoni trzymał ciężką, szklaną statuetkę. Nagroda dla menedżera roku. Serce Agnieszki biło tak mocno, że czuła je w gardle, pulsujące dumą i miłością. To była ich wspólna chwila. Pamiętała wszystkie noce, kiedy zasypiała sama, bo on siedział nad projektami. Wszystkie weekendy spędzone w domu, kiedy ona przeglądała jego prezentacje, szukając literówek i sugerując lepsze sformułowania. Pamiętała kawy parzone o trzeciej nad ranem i jej ciche słowa otuchy, kiedy wątpił w siebie. Ta statuetka była tak samo jego, jak i jej. Była cegiełką w fundamencie ich wspólnego życia. Uśmiechnęła się szeroko, kiedy jego wzrok na chwilę odnalazł ją w tłumie. Odwzajemnił uśmiech, a ona uniosła delikatnie kieliszek w niemym toaście. Wziął głęboki oddech i podszedł do mikrofonu. Publiczność ucichła w oczekiwaniu. Dobry wieczór państwu, zaczął, a jego głos, pewny i silny, wypełnił całą salę. Jestem zaszczycony i głęboko poruszony. Ta nagroda to zwieńczenie niezwykle ciężkiego roku. Roku pełnego wyzwań, nieprzespanych nocy i momentów zwątpienia. Agnieszka kiwała głową, a w jej oczach zebrały się łzy wzruszenia. Wiedziała o tych chwilach lepiej niż ktokolwiek inny. Ale nie osiągnąłbym tego sam, kontynuował Paweł. Jest jedna osoba, bez której nie stałbym tutaj dzisiaj. Osoba, która była moją inspiracją, moim mentorem, moją siłą napędową. Agnieszka przełknęła ślinę, przygotowując się na usłyszenie swojego imienia, na ten moment publicznego docenienia, który wynagrodzi jej wszystkie poświęcenia. Joanno, powiedział Paweł, odwracając głowę w stronę pierwszego rzędu, gdzie siedziała jego szefowa, kobieta po czterdziestce o ostrych rysach i lodowatym spojrzeniu. To tobie zawdzięczam wszystko. Dziękuję za twoją wiarę we mnie, kiedy nikt inny jej nie miał. Dziękuję za te niekończące się rozmowy, które otwierały mi oczy i pokazywały nowe ścieżki. Dziękuję za to, że pchałaś mnie do przodu, że dzieliłaś się swoją mądrością i że byłaś przy mnie na każdym etapie tego projektu. Bez twojego wsparcia, twojej wizji i twojej przyjaźni ta nagroda nie byłaby możliwa.
To nasz wspólny sukces. Twarz Agnieszki zamarła. Uśmiech zastygnął na jej ustach, zamieniając się w bolesny grymas. Szampan w kieliszku nagle stał się nieznośnie ciężki. Słowa Pawła, każde z osobna, były jak uderzenia młotem w szklaną szybę, która oddzielała ją od świata. Szyba pękła, a do środka wdarł się lodowaty chłód rzeczywistości. On mówił dalej, wymieniając zespół, dziękując zarządowi, ale Agnieszka już go nie słyszała. Widziała tylko jego profil, zwrócony w stronę Joanny i jej subtelny, pełen satysfakcji uśmiech. Zrozumiała, że przez ostatni rok, kiedy ona parzyła kawę i poprawiała przecinki, on budował inny fundament. Fundament, w którym dla niej nie było miejsca. Wszystko zaczęło się pięć lat wcześniej, w małym, wynajmowanym mieszkaniu na wrocławskim Nadodrzu. Pachniało tam jeszcze świeżą farbą i wielkimi marzeniami. Agnieszka, świeżo upieczona absolwentka architektury z głową pełną innowacyjnych projektów, i Paweł, ambitny analityk w korporacji, snuli plany o przyszłości przy butelce taniego wina. Postanowili, że najpierw skupią się na jego karierze. Korporacja oferowała szybszą ścieżkę rozwoju, większe pieniądze, stabilność. Tylko kilka lat, kochanie, mówił Paweł, gładząc ją po włosach. Zbudujemy solidny fundament finansowy, a potem ty otworzysz swoje własne biuro projektowe. Będziesz tworzyć te swoje niesamowite budynki, a ja będę twoim największym fanem. Agnieszka wierzyła mu bezgranicznie. Kochała go za jego ambicje, za determinację, za sposób, w jaki jego oczy błyszczały, gdy mówił o przyszłości. Zgodziła się. Odrzuciła ofertę stażu w prestiżowej pracowni w Warszawie i znalazła pracę w lokalnym biurze, która nie była wymagająca, ale płaciła rachunki. Jej własne ambicje zeszły na drugi plan, schowane do szuflady razem ze szkicami i marzeniami. Stały się cichym hobby, czymś, czym zajmowała się po godzinach, kiedy Paweł wracał zmęczony z pracy. Ich życie kręciło się wokół jego kariery. Jego awanse były ich wspólnymi świętami. Jego porażki były ich wspólnymi problemami do rozwiązania. Agnieszka stała się jego cieniem, jego wsparciem, jego osobistą asystentką i coachem w jednym. Czytała książki o zarządzaniu, żeby móc z nim rozmawiać o jego wyzwaniach. Uczyła się obsługi programów graficznych, żeby pomagać mu w tworzeniu efektownych prezentacji. Ich mieszkanie powoli zamieniało się w biuro. Stół w jadalni był wiecznie zawalony jego dokumentami, a noce często kończyły się o świcie, przy blasku ekranu laptopa. Kiedyś w przypływie frustracji powiedziała mu, że czuje się, jakby pracowała w jego firmie na darmowym etacie. Zaśmiał się, przytulił ją mocno i powiedział: Jesteś prezesem naszego wspólnego życia, a to najważniejsza posada na świecie. I ona znowu mu uwierzyła. Joanna pojawiła się w ich życiu półtora roku temu. Paweł dostał awans i trafił do jej zespołu. Od początku mówił o niej z mieszanką podziwu i respektu. Ona jest niesamowita, Aga. Twarda jak stal, ale ma umysł ostry jak brzytwa. Widzi rzeczy, których nikt inny nie dostrzega. Agnieszka cieszyła się jego entuzjazmem. Dobrze, że trafił na kogoś, kto go inspiruje. Z początku nic nie wzbudzało jej podejrzeń. Późne powroty z pracy tłumaczone były nowym, wymagającym projektem. Weekendowe telefony, pilnymi sprawami firmowymi, wiadomości tekstowe w środku nocy, ustaleniami z szefową, która pracowała w innej strefie czasowej. Agnieszka akceptowała to wszystko. Taka była cena sukcesu. Ale potem imię Joanna zaczęło pojawiać się w ich rozmowach coraz częściej, wypierając inne tematy. Joanna uważa, że powinniśmy pójść w tym kierunku. Rozmawiałem o tym z Joanną i ona dała mi genialny pomysł. Muszę zadzwonić do Joanny, tylko ona to zrozumie. Z czasem Agnieszka zaczęła zauważać drobne, niepokojące sygnały. Paweł zaczął ubierać się inaczej, wybierając koszule w kolorach, których nigdy nie lubił, ale które, jak przypadkiem wspomniał, chwaliła Joanna. Zaczął słuchać podcastów o tematyce, która wcześniej go nudziła, ale którą pasjonowała się jego szefowa. Kiedyś znalazła w kieszeni jego marynarki paragon z kawiarni za dwie kawy i dwa ciastka z datą niedzielnego popołudnia, kiedy on rzekomo był na pilnym spotkaniu online z domu. Kiedy go o to zapytała, zdenerwował się. Przesadzasz. To było spotkanie z klientem, a Joanna wpadła na chwilę, żeby podrzucić mi dokumenty. Robisz z igły widły. Oskarżył ją o zazdrość i brak zaufania. Poczuła się winna. Może faktycznie przesadzała. Może lata skupienia na jego karierze sprawiły, że stała się zaborcza i niepewna siebie. Zepchnęła swoje wątpliwości w głąb świadomości, tłumacząc sobie, że to tylko stres związany z ogromną presją, pod jaką był jej mąż. Starała się być jeszcze bardziej wyrozumiała, jeszcze bardziej wspierająca. Kiedy opowiadał jej o przełomowym pomyśle na kampanię, która ostatecznie przyniosła mu nagrodę, słuchała z zapartym tchem. To ona zasugerowała kluczowy element wizualny, bazując na swoich architektonicznych inspiracjach. Paweł był zachwycony. Jesteś genialna, powiedział, całując ją w czoło. To jest to. Miesiące mijały, a projekt nabierał tempa. Paweł był w domu coraz rzadziej. Ich rozmowy stały się krótkie i powierzchowne, ograniczone do logistyki dnia codziennego. Agnieszka czuła, jak oddalają się od siebie, ale tłumaczyła to sobie, że po zakończeniu projektu wszystko wróci do normy. W dniu gali czuła się, jakby to był koniec długiej, wyczerpującej podróży. Wybrała elegancką, granatową suknię, upięła włosy i starannie zrobiła makijaż. Kiedy Paweł ją zobaczył, powiedział tylko: Ładnie wyglądasz, po czym odwrócił się, żeby odebrać telefon. Nawet wtedy nie zapaliła jej się czerwona lampka. Myślała, że jest po prostu zdenerwowany. Myślała, że to ich wspólny wieczór, święto ich wspólnej pracy i poświęcenia. Sala balowa wirowała wokół niej, ale Agnieszka siedziała nieruchomo, jak posąg wykuty z lodu. Brawa dla Pawła dawno ucichły, goście wrócili do swoich rozmów, a on sam, po zejściu ze sceny, został natychmiast otoczony przez gratulujących mu współpracowników. Stał w centrum uwagi, śmiejąc się i opowiadając anegdoty, a obok niego, niczym królowa u boku króla, stała Joanna. Poprawiała mu krawat, kładła dłoń na jego ramieniu w geście, który był zbyt poufały, zbyt naturalny. Agnieszka patrzyła na nich i czuła fizyczny ból w klatce piersiowej. To nie była zazdrość. To było coś znacznie głębszego i bardziej niszczycielskiego. To było poczucie całkowitego wymazania. Jakby pięć lat jej życia, jej wsparcia, jej miłości zostało skasowane jednym publicznym oświadczeniem. On nie tylko jej nie podziękował. On podziękował innej kobiecie za wszystko to, co ona mu dała. Ukradł jej wkład, jej rolę, jej historię i oddał ją komuś innemu. Czuła się jak duch na własnym pogrzebie. W końcu po tym, co wydawało się wiecznością, Paweł podszedł do ich stołu. Jego twarz była rozpromieniona sukcesem i alkoholem. I co myślisz? Zapytał, nachylając się nad nią. Niesamowite, prawda? Agnieszka podniosła na niego puste spojrzenie. Zapomniałeś o czymś, powiedziała cicho, a jej głos był obcy, pozbawiony emocji. O czym? Zdziwił się. O podziękowaniu dla żony. Paweł machnął ręką, jakby odganiał natrętną muchę. Aga, nie zaczynaj. To była mowa biznesowa, formalna. Dziękowałem osobom bezpośrednio zaangażowanym w projekt. Ty wiesz, ile dla mnie znaczysz, nie muszę tego ogłaszać całemu światu. Ale właśnie to zrobiłeś, odparła, a jej głos zaczął drżeć. Ogłosiłeś całemu światu, ile znaczy dla ciebie Joanna. Powiedziałeś jej dokładnie to, co mąż powinien mówić żonie. Powiedziałeś jej, że jest twoją inspiracją i siłą. Kiedy ostatni raz powiedziałeś mi coś takiego? Na jego twarzy pojawiło się rozdrażnienie. Naprawdę musimy o tym rozmawiać teraz? Psujesz mi najważniejszy wieczór w mojej karierze. W twojej karierze, powtórzyła szeptem. Tak, w mojej. Ciężko na to pracowałem. My, my ciężko na to pracowaliśmy. Wycedziła, czując, jak zimna furia zaczyna wypierać ból. Naprawdę tak myślisz? Prychnął. Agnieszka, doceniam, że parzyłaś mi kawę i znosiłaś moje humory, ale nie przesadzajmy. Ten sukces to efekt mojej pracy. Mojej i Joanny. To było to. Ostateczne uderzenie. Parzyłam ci kawę. Powtórzyła te słowa w myślach, a one rozbrzmiewały echem w pustce, która po niej została. Wstała od stołu tak gwałtownie, że krzesło zarysowało z hukiem parkiet. Kilka osób odwróciło głowy w ich stronę. Dokąd idziesz? Syknął Paweł, próbując złapać ją za rękę.
Wyrwała ją z jego uścisku. Do domu, powiedziała, patrząc mu prosto w oczy z pogardą, której nigdy wcześniej w sobie nie czuła. Spakować twoje rzeczy. Odwróciła się i ruszyła przez zatłoczoną salę. Czuła na sobie spojrzenia ludzi, ale nie dbała o to. Szła z podniesioną głową, a każdy krok był jak odzyskiwanie skrawka utraconej godności. Zimne, nocne powietrze uderzyło ją w twarz, kiedy wyszła z hotelu. Zamówiła taksówkę i całą drogę do domu płakała. Płakała cicho, bezgłośnie, a łzy spływały po jej policzkach, mieszając się z drogim podkładem. To nie były łzy smutku. To były łzy żałoby po życiu, które właśnie się skończyło. W mieszkaniu panowała cisza. Ta sama cisza, która towarzyszyła jej przez setki samotnych wieczorów. Ale teraz była inna. Była ostateczna. Podeszła do stołu w jadalni, tego samego, który przez lata służył za biurko Pawła. Zaczęła metodycznie zbierać jego dokumenty, notatki, segregatory. Potem poszła do sypialni i wyciągnęła z szafy walizki. Pakowała jego koszule, garnitury, krawaty. Każdy przedmiot był jak relikt z innego życia. Znalazła zdjęcie z ich ślubu stojące na jego szafce nocnej. Patrzyli na nim na siebie z taką miłością i nadzieją. Z bólem serca wsunęła je do walizki. Kiedy skończyła, wystawiła trzy walizki i dwa kartony za drzwi, na korytarz. Potem zamknęła drzwi na wszystkie zamki i oparła się o nie plecami, zsuwając się na podłogę. Dom, który budowali razem, nagle stał się tylko jej. I po raz pierwszy od wielu godzin poczuła nie rozpacz, a dziwny, nieśmiały spokój. Paweł wrócił nad ranem. Usłyszała jego kroki na korytarzu, potem szarpanie za klamkę i przekleństwa, kiedy zorientował się, że drzwi są zamknięte. Zaczął walić pięścią. Agnieszka, otwieraj! Co to za cyrk? Nie odpowiedziała. Siedziała na kanapie w salonie, otulona kocem i patrzyła, jak pierwsze promienie słońca wpadają do mieszkania. Po kilkunastu minutach walenie ustało. Zamiast tego zadzwonił jej telefon. Odrzuciła połączenie. Potem przyszła wiadomość: pożałujesz tego. Jesteś histeryczką. Skasowała ją bez czytania do końca. Wiedziała, że czeka ją piekło. Sprawy rozwodowe, podział majątku, reakcja rodziny i znajomych. Wiedziała, że Paweł, mistrz manipulacji, przedstawi ją jako niestabilną, zazdrosną żonę, która nie potrafiła znieść jego sukcesu. I wiedziała, że wielu ludzi mu uwierzy. Pierwsze dni były najgorsze. Czuła się jak w gęstej mgle. Nie mogła jeść, nie mogła spać. Chodziła po mieszkaniu, które nagle stało się za duże i puste, i konfrontowała się z duchami przeszłości. Każdy przedmiot przypominał jej o nim, o ich wspólnym życiu. W pewnym momencie załamania zadzwoniła do swojej starszej siostry Magdy.
Magda przyjechała w ciągu godziny z torbą pełną jedzenia i butelką wina. Nie zadawała wielu pytań. Po prostu ją przytuliła i pozwoliła jej płakać. Wiedziałam, że on jest dupkiem, powiedziała w końcu, kiedy Agnieszka opowiedziała jej o gali. Ale nie wiedziałam, że jest aż tak okrutny. Ten prosty akt walidacji jej uczuć był jak balsam na jej zranioną duszę. Wreszcie ktoś nazwał rzeczy po imieniu. To nie ona była histeryczką. To on był okrutny. Następnego dnia zadzwoniła Kasia, jej najlepsza przyjaciółka od czasów studiów. Kasia, w przeciwieństwie do emocjonalnej Magdy, była ucieleśnieniem pragmatyzmu. Okej, koniec płaczu, powiedziała stanowczo przez telefon. Musimy działać. Po pierwsze, prawnik. Znalazłam ci najlepszą specjalistkę od rozwodów we Wrocławiu. Jutro masz u niej spotkanie. Po drugie, finanse. Zablokuj wasze wspólne konto, zanim ten gnojek je wyczyści. Po trzecie, ty. Wstawaj, bierz prysznic i wychodzimy. Zabieram cię na najdłuższy spacer po Ostrowie Tumskim, a potem na lody. Koniec dyskusji. Wsparcie siostry i przyjaciółki stało się jej liną ratunkową. To one wyciągnęły ją z otchłani rozpaczy. Magda zapewniała jej emocjonalne bezpieczeństwo, gotując jej obiady i oglądając z nią do późna w nocy komedie romantyczne. Kasia zmuszała ją do działania, pomagając jej porządkować dokumenty i planować kolejne kroki. Spotkanie z prawniczką, panią mecenas Dąbrowską, było punktem zwrotnym. Była to kobieta po pięćdziesiątce, elegancka i rzeczowa. Wysłuchała historii Agnieszki w milczeniu, od czasu do czasu robiąc notatki. Kiedy Agnieszka skończyła, zdjęła okulary i spojrzała na nią z uwagą. Pani Agnieszko, to co panią spotkało, to klasyczny przypadek zdrady emocjonalnej i unieważnienia. To boli równie mocno, a czasem nawet bardziej niż zdrada fizyczna, ale proszę mi wierzyć, wyjdzie pani z tego silniejsza. Te słowa dały Agnieszce siłę. Ktoś z zewnątrz, profesjonalista, potwierdził jej ból. Prawniczka przedstawiła jej plan działania. Sprawa rozwodowa z orzeczeniem o winie Pawła. Będzie ciężko to udowodnić, ale jego publiczne wystąpienie na gali, które na pewno zostało nagrane, będzie mocnym dowodem. Agnieszka musiała stawić czoła pierwszej poważnej przeszkodzie – pieniądzom. Paweł, zgodnie z przewidywaniami Kasi, przelał większość środków ze wspólnego konta na swoje prywatne. Zostało jej niewiele oszczędności, a wynajęcie dobrego prawnika i utrzymanie mieszkania kosztowało. Czuła, jak panika zaciska jej gardło. Przez ostatnie lata to Paweł zarabiał głównie na ich dom. Jej dorywcze zlecenia projektowe były tylko dodatkiem. Musisz znaleźć pracę, powiedziała jej Kasia bez ogródek. Ale kto mnie zatrudni? Jęknęła Agnieszka, przeglądając swoje stare portfolio. Nie pracowałam w zawodzie na pełen etat od pięciu lat. Wypadłam z obiegu. To do niego wróć, odparła przyjaciółka. Jesteś jedną z najzdolniejszych architektek, jakie znam. Twoje projekty ze studiów do dziś są pokazywane jako wzór. Musisz tylko uwierzyć w siebie.
To było łatwiej powiedzieć niż zrobić. Agnieszka wysłała swoje C V do kilkunastu biur architektonicznych. Odpowiedziały jej trzy. Dwa mailem z grzeczną odmową. Trzecie zaprosiło ją na rozmowę. Poszła pełna nadziei. Rozmowa szła dobrze, dopóki rekruter nie zapytał o pięcioletnią przerwę w życiorysie. Agnieszka próbowała tłumaczyć to pracą freelancera i wspieraniem kariery męża, ale widziała w jego oczach sceptycyzm. Pracy nie dostała. Wróciła do domu załamana. Czuła się bezwartościowa. Myślała o tym, co powiedział jej Paweł. Doceniam, że parzyłaś mi kawę. Może miał rację? Może do niczego innego się nie nadawała? Tego wieczoru, przeglądając w rozpaczy media społecznościowe, natrafiła na profil Joanny. Było tam zdjęcie z gali. Ona i Paweł, uśmiechnięci, trzymający razem statuetkę. Podpis brzmiał: Duma, stworzyliśmy coś wielkiego. To dopiero początek. Coś w Agnieszce pękło. Ogień, który ledwo się tlił, wybuchł z nową siłą. Stworzyliśmy. To słowo uderzyło ją jak policzek. Przecież to był jej pomysł. Ten kluczowy element wizualny, który zasugerowała Pawłowi, był teraz podstawą całej kampanii, za którą dostał nagrodę. Użył jej kreatywności, jej talentu, a potem wymazał ją z historii, przypisując zasługi sobie i swojej szefowej. To już nie była tylko kwestia zranionych uczuć. To była kradzież. W tamtej chwili Agnieszka zrozumiała, że nie może dłużej być ofiarą. Musiała walczyć. Nie dla zemsty, ale dla siebie. Dla odzyskania tego, co jej zabrano. Nie tylko męża, ale jej tożsamości zawodowej. Następnego dnia rano obudziła się z nową determinacją. Zamiast szukać pracy u kogoś, postanowiła stworzyć ją sama. Wyciągnęła z szafy zakurzone teczki ze swoimi starymi projektami, tymi, które tworzyła z pasją w nocy, kiedy Paweł już spał. Były tam koncepcje nowoczesnych domów jednorodzinnych, projekty rewitalizacji starych kamienic, innowacyjne rozwiązania dla małych przestrzeni. Patrzyła na te rysunki i po raz pierwszy od lat poczuła tę samą ekscytację, co na studiach. To była ona, prawdziwa Agnieszka, nie tylko żona menedżera roku. Wiedziała, że nie ma pieniędzy na wynajęcie biura i zatrudnienie pracowników. Miała tylko swój laptop, talent i małe, puste mieszkanie. Z pomocą Kasi, która miała smykałkę do marketingu, założyła stronę internetową i profile w mediach społecznościowych. Nazwała swoją firmę prosto Pracownia A. Malinowska. Zaczęła publikować swoje stare projekty, ale też tworzyć nowe wizualizacje, komentować trendy w architekturze, dzielić się swoją wiedzą. Początki były trudne. Przez pierwsze tygodnie jej posty miały garstkę polubień, głównie od Magdy i Kasi. Czuła się, jakby krzyczała w pustkę.
W międzyczasie toczyła się batalia rozwodowa. Prawnicy Pawła grali na zwłokę, próbowali udowodnić, że Agnieszka jest niestabilna emocjonalnie, a jej roszczenia są bezpodstawne. Paweł rozpowiadał wśród wspólnych znajomych, że oszalała z zazdrości o jego sukces. Wielu z nich uwierzyło. Straciła przyjaciół, którzy wybrali jego stronę. Czuła się coraz bardziej osamotniona, ale wsparcie siostry i Kasi trzymało ją przy życiu. Przełom nastąpił niespodziewanie. Jedna z jej wizualizacji, projekt mikroapartamentu z inteligentnymi rozwiązaniami do przechowywania, została udostępniona przez popularnego blogera wnętrzarskiego. W ciągu jednej nocy jej profil zyskał kilka tysięcy obserwujących. Zaczęły spływać pierwsze zapytania. To były małe zlecenia. Projekt aranżacji salonu, koncepcja zabudowy kuchni, porada dotycząca kolorystyki sypialni. Pieniądze nie były duże, ale dla Agnieszki każde z tych zleceń było jak wygrana na loterii. To był dowód, że jej praca ma wartość, że ludzie chcą za nią płacić. Poświęcała się tej pracy bez reszty. Pracowała po kilkanaście godzin na dobę, ale po raz pierwszy od lat nie czuła się zmęczona. Czuła się pełna energii. Każdy zadowolony klient był potwierdzeniem, że podąża właściwą drogą. Jej pewność siebie rosła z każdym zrealizowanym projektem. Zaczęła brać udział w konkursach architektonicznych. Pierwsze dwa przegrała, ale za trzecim razem jej projekt rewitalizacji starego, poprzemysłowego budynku na wrocławskim Szczepinie zdobył wyróżnienie. Wiadomość o tym pojawiła się w lokalnej prasie branżowej. To przyciągnęło większych klientów. Dostała zlecenie na projekt niewielkiego biurowca, a potem na osiedle domów szeregowych. Musiała zatrudnić pierwszego pracownika, młodą, zdolną absolwentkę architektury, która patrzyła na nią z podziwem. Półtora roku po tamtej pamiętnej gali życie Agnieszki wyglądało zupełnie inaczej. Mieszkała w tym samym mieszkaniu, ale teraz było ono jej pracownią, tętniącą życiem i kreatywną energią. Była właścicielką małej, ale prężnie rozwijającej się firmy. Jej nazwisko zaczynało być rozpoznawalne w branży. Sprawa rozwodowa wciąż się toczyła, ale już nie zaprzątała jej myśli tak jak kiedyś. Była tylko formalnością, zamknięciem rozdziału, który w jej sercu i głowie był już dawno zamknięty. Pewnego dnia dostała zaproszenie na doroczną konferencję deweloperów i architektów, jedno z najważniejszych wydarzeń branżowych w Polsce. Wahała się, czy jechać. Wiedziała, że Paweł i jego firma na pewno tam będą. Kasia przekonała ją, że musi tam być. Nie możesz się chować, powiedziała. Musisz im pokazać, kogo stracili. Agnieszka pojechała. Ubrała się w elegancki czerwony kostium, który dodawał jej pewności siebie. Weszła na salę konferencyjną z podniesioną głową. Niemal natychmiast go zobaczyła. Stał w grupie mężczyzn w garniturach, śmiejąc się z jakiegoś żartu. Obok niego stała Joanna. Kiedy ich spojrzenia się skrzyżowały, na twarzy Pawła odmalowało się zdumienie. Zapewne spodziewał się zobaczyć zniszczoną, smutną kobietę, a zobaczył pewną siebie bizneswoman, która emanowała siłą i sukcesem. Przez chwilę patrzyli na siebie w milczeniu ponad głowami tłumu. W jego oczach zobaczyła coś, czego się nie spodziewała. Mieszankę szoku, niedowierzania i czegoś na kształt żalu. W jej oczach nie było już bólu ani nienawiści. Był tylko spokój. Skinęła mu głową z lekkim, obojętnym uśmiechem, po czym odwróciła się i podeszła do znanego dewelopera, który właśnie ją zauważył i z entuzjazmem machał w jej stronę. W tamtej chwili Agnieszka zrozumiała, że jej publiczna odpowiedź na jego upokorzenie nie dokonała się na sali sądowej ani poprzez zemstę. Dokonała się właśnie tutaj. Jej odpowiedzią było jej nowe życie. Jej sukces, zbudowany na jej własnym talencie i determinacji, był głośniejszy niż jakiekolwiek słowa. Nie musiała nic mówić. Wystarczyło, że była. Stała się architektem nie tylko budynków, ale przede wszystkim swojego własnego, szczęśliwego życia, wzniesionego na gruzach starego. A to była najpiękniejsza i najtrwalsza konstrukcja, jaką kiedykolwiek stworzyła. Jeśli historia Agnieszki poruszyła cię i wierzysz w siłę zaczynania od nowa, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz pod tym filmem. Twoja historia również ma znaczenie.